Cześć! Witamy was w następnym odcinku na naszym kanale.
<laughs> Kurwa! Co jest? Idź stąd,
Noga ci utknęła, ty.
Ci najebie jak kur...
Brawo.
Co jest? Oła.
Brawo. Dobra, więc no troszkę się leciutko się pozmieniało. Tutaj doszło z takich tych rzeczy śrubki, żeby się odkładały. Jeżeli chodzi o fabryki. Reszta była nietykana. Jedynie gdzieś tam wzmocnione, żeby szybciej się robiło. No i ogółem, no poszalałem z fundamentami.
Dużo fundamentiren. Mamy różową chatę.
Troszkę, żeby łatwiej się budowało. Tak, różowa chata, o tam, tam.
Nice. Później wszystko będzie różowe.
Jest.
Będzie bardzo męskie.
Porobiłem trochę badań w mapie tych podręcznych, bo ja się ciągle <laughs> zapomina.
Czemu? Ej, ciągnik nam dachuje. Coś się stało.
Nie no, normalnie jest, tam jest.
U mnie do góry nogami jest, stoi.
Lol. Dobra, no więc <clears throat> tu się rozrosło. Ale najważniejsze jest to, że <laughs> mamy surowce, żeby w końcu zacząć <laughs> długo wyczekiwane.
Tam jest dużo, very dużo fundamentiren. I tutaj.
Sprawdźmy, tu też wykupiłem.
Tu będzie moja dzisiejsza misja. Znaczy nie wiem, czy dzisiejsza, ale może na dwa odcinki.
Teraz tym pojadę.
Jak się nie ścisnę. Ale chyba ścisnę.
Dobra, transport, stacja. Co teraz zrobić ładnie? Będzie tu zajeżdżał. Tutaj, tylko jak to zrobić? To było ładnie.
Dobra, to ja się zajmę swoją robotą.
Jest.
Tutaj będą się krawcić ramy modularne. Z którejś, bo tu są dwie te. Dwa złoża żelaziren, jedna druga.
Dobra. Przerwa siren.
I będę pizgał rama i to.
<laughs>
Tego, tamtego. Wzmocnione pytki z wirnikami.
Nie, tutaj trzeba bardziej lightowy podjazd.
Dobra.
Dobro, ja going tu robić i się tam bawić.
Herfun.
Jeszcze tylko postawię to, co trzeba. Have fun, tak? No nie, no to trzeba jakoś glyf.
Jest glyph.
<laughs> No, nie będę tak marnował, ty.
Dobra, tutaj, bo to będzie łatwiej. O.
Prawdę.
Co? Znaczy huty.
No i oto.
Huta.
Ja to stawiać, to.
Jest huta tutaj.
To. Się będzie podjeżdżał. Tutaj dam, żeby się nie wypierdolił przez przypadek. Tego bym bardzo nie chciał.
Będzie rozdzielnik.
Ale nie mam zbindowanego rozdzielnika.
Dobra. Tutaj będzie zajeżdżał ciągniczek, potem ciężarówka. Nie, będę miał w dupie ciężarówkę i zrobię od razu. Padło mi z głowy.
Robić przejścia, czy to będzie zabudowane? Robić, nie?
Rób przejścia.
Dobrze, proszę pana.
Tam masz w luj miejsca, nie? Wybiłeś mnie z tropu, co ja chciałem powiedzieć. No kurde.
No chyba coś mało znaczącego, jak zapomniałeś.
No tu sobie będzie zajeżdżał... A, bo ciągniczek, a potem będę miał w dupie, bo będę robił pociągi. <laughs> Zapewne. Będę się starał ogarnąć. W Factory się to fajnie robiło, nie wiem jak tutaj. <clears throat> Dobra. Jedziemy. Tankujmy go. Jadę.
Nie, tak nie zadziała.
Jakie to kurestwo wolne.
Jadę, co?
<laughs> Nie ta jadę, nie ta jadę.
Z Dying Lead, a
Nie ta jadę. Wow, wow, autopilot. No, no, no.
na 3.
Wait. Dałoby się tak usunąć fotę.
Czek.
Dobra. Jedź. A to tutaj już.
Dobrze, zrobiłem ten odstęp? Źle chyba. Dobra, jeszcze raz, musi być równo.
Kurde, mógłbym się pokusić. Oj, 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 tu trzeba...
Co tam robić?
Oj, tu trzeba wycinkę zrobić. Oj, tak.
Na 3. Dobra.
Chyba nie. No chodź tu.
Mhm.
Chodź ty, sfelu. Kurde, <laughs> myślałem, że pobiegnie. Wracaj tu.
No zobaczmy, czy to będzie w ogóle working.
A to muszę poszaleć jednak troszkę. No dawaj to paliwo. Powycinać. Może jednak faktycznie, jak to jest tak blisko, to ja puszczę tu fundamenty.
Jest.
Chociaż w sumie, no nie wiem.
Dokładnie to ładnie.
W sumie faktycznie mógłbym.
Piec kurowniczy. No, poka mi tę linię. Była.
Kurde, te kamienie... Aj, nie schodzą. Nie podoba mi się to. Nie, ja tu muszę puścić fundamenty.
Ja tu słyszę, nie? Tu gdzieś jest ten. Ten tego takiego, no, ślimak.
SWAT talking.
Dobra, no tam jest węgiel. Tam się muszę dostać. Potrzebuję jednak więcej betonu. Po prostu zrobię tutaj więcej fundamentów. Nie wątpię, że tu się będziemy ciągnąć.
No, ładnie.
W sumie... Nie mam betonu.
Pretty kurwa fajnie.
Malo.
Teraz fundamenty.
<laughs> Kurwa fajnie, co?
<laughs>
<laughs> Dobra. Nie mogę, nie? Z tego pistolet do malowania.
To zabraknie materiałów.
<clears throat> Beton.
Jesteś beton.
Co?
Co?
Okay, to się akurat przy...
Ja nic nie mówiłem.
Tak. To się akurat przeniesie tutaj. Pamiętaj, na dole drewno, na górze liście, nie?
Dobrze, proszę pana. Na górze liście, na dole drewno, dobra.
Co się dzieje, ty? O, się drą na dworze.
Najebani?
Nie wiem, chyba.
No kurwa, zajebiacie. Gdzie jest moje pole? <laughs> Pole mu ukradli. Co jest? Gdzie pieniądze są za las?
Co? <laughs> Ty pierdolink.
Kurwa, nie wejdę do góra. Muszę iść tynda.
Ja to wolę zabrać, bo pamiętam, że kiedyś był Bóg. Niefajny dość.
Jezus Chrystus.
Kurde no. Ktoś, kurde, przylozł.
Bóg.
Nie podoba mi się to ink.
Weź tam ucisz te dogi.
No to ktoś przylozł, to szczekoć, nie?
Dobra.
To psy.
Nakop mu do dupa. Powiedz, żeby spadał, bo ty nagrywasz na YouTube.
Tak, na pewno posłuchają, powiedzą, co ty, kurde, pierdolony?
<laughs>
<laughs>
Bufor płynów ustrojowych.
What? Talking?
No manie. Dobra, to miała być...
O manie.
Muszę zobaczyć, jak to się robi.
Jak się robi ten bufo... Co jest? Ktoś sobie jeździ, muzyka, napierdala.
Wzmocnione. <laughs>
<laughs>
Co jest?
Aż mi się przypominają, jak <laughs> u ciebie też przez mikrofon, ty mieszkasz dość wysoko w bloku, nie?
Wzmocnione pytki i pety.
Było słychać tych sebiksów.
No, no, no.
<laughs>
Aha, aha.
I pamiętasz, nie?
Mhm. Ja codziennie mam praktycznie te przygody z Sebiksami. Oni łażą, kurna, koło kościoła na placu. I najczęściej z JBL-ami, kurna, fruwają i drą japy.
Tak, tak, tak.
Jakiś dziwny rap z autotunem 500% leci, nie?
No, tu się dzieje fajnie.
Dobra, tu są pręty i będą się robiły na śrubki. Nie ma pały, nice. Tu będą pytki, a tu będą pety.
Też umiem strzelać cwele i co?
Strzelać z palca.
A ty cwel, o ty kurde. Też umiesz unikać. Zdechł jeden. Jeszcze jeden gdzieś tu był.
O, tu nie będzie równo.
Spadł gdzieś?
No to nie będę tego robił.
Kurde no.
Dobra.
Zabite, dobra. Śmiecie leżą.
Dobra. Kurna, nadal brakuje miejsca. Dobrze, bo jakbym trochę zjechał w dół, nie? Bo tu już się robi nisko. No, obniżę to.
Mam nadzieję, że nie wziąłem za mało betonu. Byłbym very smutny.
Very smutny.
Very smutny.
O, żarcie. Nice.
Very żarcie? No, co jest?
O, żarcie.
Kurwa. Ech.
O, żarcie. Nice. Ile żarcia, nice. Podjazd X. Kurde. Ale nie tak.
No kurwa. Z psami, nie.
<laughs>
Ech.
No, postaw.
Nie, ja na bank nie zrobię tego, co moja mama, nie. Ja jak będę miał mieć psa, to jednego max. A nie kurwa cztery. Pięć, sorry, pięć.
Oj.
Potem to takie uważa, że to one są ten najważniejsze w tym domu, nie? Oj, oj, oj. Oj, tu.
No. Kurna, ale pracowanie z tymi rampami.
Wziąłem za mało betonu.
Nie wiem, czy ja dobrze zrobiłem, robiąc aż takie... Co tam się tepa, kurna, w tle? No.
Wziąłem za mało betonu. Co jest? <gasps> Kurde, on mnie wystraszył.
Jeszcze masz siebie, też jesteś beton.
Skąd on tu przyszedł? Faktycznie, ale nie wiem, czy tam <laughs> da się tak budować. <laughs>
Ale fajny kamień z dupy, kurna. Dobra.
Ty, ciekawe, czy to jest, kurde...
Kurwa, z tego wyjdzie.
Jestem ciekaw. Czy to jest... Czy to jest grafika, czy tam da się dostać? Ale jestem ciekaw. Tam chyba się da, bo byłem kiedyś
Co?
na tych wodospadach. Tam jest jakieś złoże, jak dobrze pamiętam. O, ślimok.
Śrubki z dupki.
O, widzę, że zaznaczanie znowu nie działa.
Dobra, tu będzie se szło.
<laughs> Ta zaznacza w miejscu, gdzie jestem.
Ja cię widzę, a tam jesteś. A nie, gdzie ty jesteś? Gdzie jest twój nick namy?
Jeszcze dalej. Jeszcze dalej.
Dobra, płytki, pręty.
Miner, miner. O nie! Te żarty robicie. Jeszcze niżej.
Pręty będą szły prosto. A płytki będą się łączyły z tym, a śrubki jeszcze na bok.
Czemu ja nie mogę budować tego?
Czyli zrobię to na końcu.
<laughs> Czyli.
Dobra.
<laughs>
<laughs> A nie, bo to już jest zrobione.
Jednym słowem zjebałeś.
Tutaj zrobię monter.
Ile to? Tyle samo kosztuje.
Tak? Kurwa, jest little rozpierdol w mojej głowie.
No tu też się fajnie dzieje, nie?
To się łączy z tym, tak? Czyli mogę zrobić monter na środku.
Produkcja. Miner. O, tak!
O, nieźle.
Oh yeah.
Wirnikens.
Postawione. Nawet ładnie to wyszło.
Co żeś postawił?
<laughs> Mamy wydobycie węgla. Prawie.
Ach, jak zwykle zabraknie czegoś.
<laughs> Transport Iren. Ja muszę przekminić. Teraz tak, żeby to fajnie podjeżdżało.
Gdzie ten wirnik?
I nawracało. Tak.
To się łączy z tym. Idzie tutaj. Dobra. Monterro! A on jest trochę za duży.
A i się nawróci i pojedzie. No w sumie.
That's what she said.
A co reset?
Ech.
<laughs> Tutaj paliwo. A ta, tu się tankuje paliwo.
Patrz to, betonu mi zabraknie. Co jest? Postaw.
Tu jest tak, tu jest wjazd, a tu jest wyjazd.
Nice.
Ale tu nie będzie nic wjeżdżało. Dobra.
Jedzonko.
Będzie tu tankowało właśnie.
Aha, to jest zebrane.
Organizacja terrorystyczna. Ua, co to było?
Terroristic. Bo ja tu wchodzę do góra.
Dobra. Zróbmy sobie a little porządek w ekwipunek.
Jest prosto. Yeah.
Zamienimy to już pod trójkę. To
Czy tu jest good, czy nie good?
pod szóstkę, to o.
Pod trzustkę.
Kureczka, szóstkę, <laughs> tak.
Czekaj. Jeden monter robi to z tym.
To jest ladnie? Chyba ladnie.
I później drugi monter. Aha!
Jeden monter robi to z tym, drugi monter robi to z tym, a trzeci monter też robi to z tym. <laughs>
Uprawiałem kraftowanie.
Co?
<laughs> Fuck. Kurwa, tu jest zbyt stromo. Dobra, w dupie tam, to będzie wysoko. Chyba że to zawinę. Mogę to zawinąć? Please?
Please.
Jak to podwyższę? <laughs> No niby tu by się kończyło w sumie.
Och no.
Chyba.
Och no. Mój prawidłowy kształt.
A wtedy to pójdzie w bok. Ale będzie gówno. Czekaj. Muszę sobie przemyśleć, bo to idzie prosto i będę musiał to zawinąć w bok.
Nie, tak samo postawiłem.
To będzie się kończyć?
Trudno, no musi być. Nawet ładnie. Myślałem, że będzie gorzej.
Chyba. Jak to Proszę.
Jedzie tędy, tędy. Nice. What?
Co tu jest?
Mnie nie ma tam, więc wiesz, przyjdę do ciebie za 3 minutki.
Jak to ładnie zrobię, to to wszystko będzie się składować tutaj.
Fuck, ja przecież tutaj nie mogę zrobić.
No kurwa, mam nadzieję, nie?
Tu muszę dopuścić zasilanie.
Będę smutny.
Ty. Ty kurde, ty tam, ty kurde, ty.
Co jest, kurwa? I ty mnie obrażasz, człowieku? Nie mam betonu.
Tak. Sam jesteś beton.
<laughs> Łukasz Hono betonu potrzebuje.
Ja też nie mam betonu, weź sobie betonu. O kurde ty. O. Nice. O kurde, ty, czy ja wrócę? Ja betonu nie mam?
Użyj teleportu. Postaw portal.
Do netheru?
Do netheru? Idziemy się nakurwiać z pigmenami.
Dobra. Ja tu zrobię potem łagodniejsze te zejścia. Ale muszę wrócić jakoś.
Dobra, nice.
No to ty, to jest pomysł, ty. To będzie se szło w bok. Kurwa, muszę to zwiększyć.
Ech, dobra, beton. Kurde, ale ładnej księżyc?
Kran.
Planeta chyba księżyc. Kurde, aż mi się No Man's Sky przed oczami widzi, nie?
Widzicie przed uszami?
Jest, jest. <laughs> Jak tam nawala tymi. Dobra, dobra. Ale... No, weźmy ten beton. I muszę powiedzieć coś smutnego, nie?
No do.
Dziękujemy za oglądanie. Jeśli film wam się podobał.
Ej, kurwa, ja nie chcę jeszcze.
<laughs> Jeśli film wam się podobał, prosimy o zostawienie
Łapka w dupkę.
tak i subskrypcji. Do następnego odcinka. Cześć!
Cześć.